Siema, siema, tutaj Torii przed startem tego odcineczka. Dzisiaj, jak wiecie, do gierki wbił Oli i umawiamy się tak, wy dobijacie tutaj pięć tysięcy łapeczek w górę, a ja wtedy robię wszystko, co w mojej mocy, żeby wbić tego Oliego na tysiąc pucharków, więc mordeczki, jak możecie, to lajkujcie, ale to nie koniec. Powiększamy akcję, każde dziesięć nowych subików spod tego odcinka na moim kanale, no to jeden pucharek więcej jeszcze, którego będę musiał wbić na Olim, czyli tysiąc już jest, a jak wbijecie jeszcze dziesięć subików, no to będzie tysiąc jeden pucharek, jak wbijecie dwadzieścia, to tysiąc dwa pucharki i tak dalej, i tak dalej, więc dawajcie ziomale i lajkujemy, i subskrybujemy, żebym jak najwięcej pucharków musiał wbijać na tym oto zadymiarzu. A wbijać będziemy go dzisiaj na live'iku około godzinki pewnie dziewiętnastej piętnaście, więc mam nadzieję, że wpadniecie, widzimy się na tym kanale na live'ie. I witam was serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Moi drodzy, to co widzicie w tytule tego odcinka to nie jest fake, nie żartuję. Serio, mamy darmowe, nowe kody Q R. Jeden z nich pozwala nawet odebrać gemiki za darmo i zaraz je wszystkie wam pokażę, oglądajcie do końca. Ale odcineczek ten zaczniemy sobie od kupienia Oliego. No muszę to zrobić, przedwczesny dostęp Oliego, czekałem na ten moment bardzo długo i oczywiście zakupię go sobie z kodzikiem torii wpisanym w sklepie Brawl Stars, bo pamiętajcie, że każda osoba, która wpisze mój kodzik torii w sklepie, no i z moim kodem zakupi ten oto zestaw Oliego, nieważne czy tutaj w sklepie Brawl Stars, czy w sklepie Supercella tym internetowym. No i wtedy jak go zakupicie, no to zostaniecie pozdrowieni na moim odcinku i mam też dodatkowe nagrody dla kilku osób, które kupią ten oto zestawik z moim kodzikiem, więc myślę, że naprawdę warto. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak widać, że po prostu go kupujecie z moim kodem i wtedy będziecie pozdrawiani. Widzę, że Brawl Stars do sklepu wrzuciło jeszcze pięć tysięcy monet, pięćset klejnotów i cztery tysiące pięćset błyskotek w ofertach. Bardzo ciekawe oferty i w sumie warto z nich skorzystać. No ale nie podoba mi się jedna rzecz. W tym przedwczesnym dostępie mamy oczywiście Oliego, to jest spoko. Mamy też oczywiście do niego skina, to jest bardzo spoko. Mamy też jakieś emotki i tym podobne. Mamy nawet spray, który jest całkiem fajny, ale gdzie są monety? Gdzie są punkty mocy? Gdzie są jakieś błyskotki czy gemy, które zawsze bywały w tych przedwczesnych dostępach? Plus jest taki, że chyba ten przedwczesny dostęp jest trochę tańszy, z racji tego, że nie ma tutaj monet i tak dalej, ale no i tak nie zmienia to faktu, że myślę, iż powinni twórcy coś takiego tutaj do niego sypnąć. A więc dobra, widzimy się po krótkim cięciu i moi drodzy, Oli jest tu już na koncie. Jak widzicie, odblokowałem go, więc czas go ulepszyć, a wy oglądajcie do końca, bo zaraz przejdziemy do kodów Q R, które są naprawdę mocne i serio działają. Każdy z was będzie mógł je odebrać. Ale dobra, uwaga, ulepszamy sobie tego dziada. Proszę bardzo, najbardziej jak mogę. Troszkę monet sobie na niego oszczędziłem, ale chyba nie starczy mi, żeby go wymaksować. E, właśnie, napiszcie mi szybko w komentarzu, proszę, który mam kupić gadżet. Czy pierwszy regulacja jest lepszy, e, czy drugi wszystkie oczy na mnie? No bo problem w tym, że nie wiem, którego kupić. Ulepszę go sobie na razie na ósmą moc.
Albo nawet na dziewiątą, a co? I teraz stać mnie tutaj na gadżecik, na Star Power jeszcze nie, ale też możecie mi napisać, który kupić, bo ja nie wiem, nie wiem czy pierwszy, czy drugi, proszę doradźcie mi widzowie i napiszcie, czy też macie odblokowanego Oliego, czy nie, bo jestem ciekawy. No i co? Wbijamy jeszcze na chwilkę do sklepu, zanim to, gdyż mogę sobie odebrać tutaj te kolejne rzeczy. Patrzcie, sprayek do Oliego od razu wjeżdża. Wjeżdżają też od razu do niego emotki, które są naprawdę fajne. W tej masce super to wygląda. W ogóle jakie oferty są piękne, nie? Spoko to wszystko twórcy przygotowali, więc jak najbardziej na plus, a ja chcę już odebrać tego nowego skina. E, oglądajcie do końca, bo dzisiaj naprawdę dużo ciekawych rzeczy przygotowałem na ten filmik. E, no i pięknie, Oli odebrany. Ciekawe jak mi pójdzie dzisiaj wbijanie go na live'iku. Planuję naprawdę wbić go wysoko, więc miejmy nadzieję, że ten skinek na przykład mi w tym pomoże. E, proszę bardzo, Oli G też już jest odblokowany. No to co, szybka giereczka Olim, pierwsza moja oficjalna gierka na pucharki właśnie na tym zadymiarzu i później przechodzimy od razu do kodów Q R. W ogóle fajne jest też to nowe tło i piękny jest ekran ładowania, widzicie? E, naprawdę super to wygląda z tym Olim. Taką mapkę nam dało, bo taka w sumie dzisiaj jest i gramy oczywiście z botami, bo to gierka na zerowych pucharkach. No ale dzięki temu przynajmniej będę mógł troszkę lepiej sobie tego Oliego przećwiczyć, bo na razie ani razu nie trafiłem jeszcze w mojego przeciwnika. Dobrze, że Oli ma mnóstwo H P, no to chyba tutaj Max mnie nie dojedzie. Okej, ledwo sto czterdzieści cztery H P i bym deadnął, człowieku. No dobra, mamy ulcika i tego ulta trzeba będzie jakoś fajnie wykorzystać. Oli to jest naprawdę mocna postać, tylko trzeba się nią nauczyć dobrze grać. Okej, mamy dwa darmowe Power Cubesy, podjeżdżamy tego gościa. Rafsiku Deadeye, okej, pięknie. No jeszcze zahipnotyzowany, mamy go, złapanego. No więc zostało tylko czterech rywali teraz, w sumie to już trzech, więc raczej to będzie easy winek. Okej, tam się oni nawalają, więc w sumie podejdę sobie od razu do nich i skorzystam. Dobijam El Primo i zaraz dobijemy też tego Todziana. Chodź tu do mnie, dobra, możemy w sumie się już wbić z tym ultem. O, proszę bardzo, żeby on zaraz nie odpalił ulcika, udało się, pięknie i złapany. Więc pierwsza szybka giereczka, pierwszy wineczek od razu wleciał, to mi się podoba. Mamy też Star Dropika, w sumie chyba nawet dwa, bo teraz są te podwójne, więc szybko je sobie jeszcze otwórzmy. No dobra, spoko. No i teraz możemy przejść do tematu darmowego kodu Q R. Każdy z was może go odebrać i ja też go sobie teraz odbiorę, bo jeszcze nie odbierałem. Co trzeba zrobić? Tutaj wam wyświetlam kod Q R. Po prostu odpalacie sobie aparacik w telefonie i skanujecie go. Wbijacie w aparat i skanujecie. Jeśli nie działa wam kod Q R lub nie lubicie ich skanować, możecie to też zrobić inaczej. Po prostu wbijając na oficjalną stronkę Supercell Store, do której link dam wam w opisie, logujecie się tutaj na swoje konto Supercell I D połączone z waszym kontem Brawl Stars, zjeżdżacie troszkę, troszkę niżej i przenosi was tutaj do oferty Chiński Nowy Rok, gdzie jak widzicie mamy trzy kozackie prezenty. osiemset osiemdziesiąt osiem monet, osiemdziesiąt osiem kredytów i osiem gemów. Każdy z was może sobie odebrać jedną taką ofertę na swoim koncie, czyli jak macie dwa konta, to możecie sobie odebrać dwie takie oferty.
em, bo na drugim koncie też możecie i tak dalej, i tak dalej. No ja już sobie to odebrałem, ale jak coś to nie jedyna nagroda, okazało się, że jeszcze jest jeden prezent i zaraz wam go pokażę, jeden kolejny kodzik Q R. Wracam do Brawla i za chwilkę powinna mi tutaj przyjść oferta z tego Supercell Store, e, właśnie z tymi nagrodami. Bardzo miło z strony twórców Brawl Stars, o jak widzicie jest Lunar Brawl, bo to jest z chińskiego Nowego Roku kolejny prezent taki ukryty na stronie Supercella. E, myślę, że nie każdy z was jeszcze o tym wiedział, więc warto sobie to odebrać. osiemset osiemdziesiąt osiem monet, osiem klejnotów wjeżdża i jeszcze osiemdziesiąt osiem kredytów. Ja nie wiem, co oni z tymi ósemkami mają, ale spoko, przyda się jak najbardziej wszystko, a zwłaszcza gemiki, więc ja jestem zadowolony, mam już sześćdziesiąt sześć gemów na koncie. A no i jak nagrywałem ten odcineczek, to akurat powiem wam widzowie, że na oficjalny sklep Supercella wbiła kolejna nowa rzecz, więc tutaj wam wyświetlam kodzik Q R, który od razu przekieruje was po to, żebyście sobie odebrali dziesięć darmowych gemów. Tu mieliśmy osiem darmowych, a jak zjedziemy sobie troszkę niżej, dla osób, które nie chcą wchodzić w kod Q R, no to macie tutaj po prostu na samym dole przy gemach też ofertę na dziesięć klejnotów, klikacie sobie za darmo, klikacie odbierz, no i już jak wejdziecie do Brawl Stars, to wyskoczy wam oferta, że możecie je sobie odebrać za free. Więc w sumie łącznie osiemnaście gemików za darmo. Wejdźmy sobie teraz na chwilkę do topki, bo jak wchodzimy w tabelę wyników, to możemy zobaczyć, że Adonis, czyli gość na pierwszym miejscu, ma już sto siedemdziesiąt tysięcy. Brakuje mu niecałych pięciu tysięcy pucharków, żeby przebić wielki rekord Hyry i być top jeden na świecie pod względem puszek. Patrzcie, Hyra miał równe sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, Adonis go już goni. Jak myślicie, uda mu się go wyprzedzić? Dajcie znać w komentarzu. A ja chcę zobaczyć topkę Oliego, jak wygląda aktualnie, no bo Oli dopiero co wszedł do gry. Jest tu w ogóle jego topka, czy jeszcze idzie do dali? Halo? Ej, nie ma chyba Oliego. Tak, wiem, widzowie, była tam, ale jestem ślepy. Ale czas też przetestować sobie skinka, jakim jest Oli G, więc widzowie, bierzemy go i odpalamy kolejną gierę. Puchy same się nie wbiją. No i lecimy z giereczką, zobaczymy jak nam pójdzie tym razem. A więc gierka się rozpoczyna, tu już rywale troszkę ciężsi, nie no żartuję. Dalej chyba są to niestety boty, no ale takie są te początkowe gierki, co możemy zrobić. Darmowy Power Cubesik, ale za mną jest Tick, który będzie chciał mi pewnie przeszkodzić. Dobra, jednak chyba się odczepił, więc szybko sobie zbieramy tego cube'a. tysiąc pięćset H P już zadaje mój tutaj Oli jednym strzałem, więc nie jest źle, ale no wiadomo, mógłby być jeszcze mocniejszy, nie? Czekajcie, weźmiemy sobie tego Tika, bo on już wcześniej mnie wkurzał, więc warto go tutaj szybko rozwalić, proszę bardzo. Oj, to z bólem to ja nie chcę iść na blisko. Odejdź ode mnie, panie Bulu, nawet nie będę na niego marnował swojego ulta, no bo wiecie, podjeżdżać Bula na blisko to nie ma co. Chyba że teraz jak ma low H P i możemy do niego podejść, okej. Oj, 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 on mi też ucieka, ale dobra, chyba już go mamy złapanego, więc walka z Bulem udana. No i zostało tylko dwóch przeciwników, moi drodzy, lecimy. Jak ja tutaj coś czuję, że Oli to będzie zadymiarz, którego naprawdę będę lubiał. Oj, kurczę, on ma aż osiem, ale na szczęście to jest bot, więc raczej mnie nie porobi. Jeszcze go tutaj hipnotyzujemy, ten ulcik jest bardzo fajny, jak się go dobrze użyje.
No i złapany nasz ośćbicik, więc co, został tylko jakiś jeden przeciwnik, ja się wzmocnię jeszcze jednym Power Cubesem, no i lecimy na decydujący podbój. Proszę Państwa, ostatnia tutaj osoba na mnie czeka. W sumie to ja na nią czekam, bo nie wiem, gdzie ona jest. Nie wiem, te boty się zawsze chowają. No halo, chodź tu do mnie. O, mamy Jackie, witamy zadymiarę. Ty, żeby ta Jackie mnie nie porobiła czasem, <laughs> bo ona jest mocna, dosyć dużo H P ma. Ale nie tym razem. Żegnamy Jackie, mamy kolejnego wina. No i co, zapraszam was dzisiaj na live'ika, który będzie koło dziewiętnastej piętnaście. Nie może was na nim zabraknąć. Do zobaczonka, trzymajcie się, piona.